W dzisiejszym odcinku.
Dzień dobry! Dziękuję pan.
Dobra.
Big G Gangsta.
Następnym razem pan...
Bungie ma tam całe grać? Zajebiście! Ale będzie kozacko, z Bungie będziemy robić zajebisty content.
Pokażę ci moje mieszkanie.
To ty tu kurwa mieszkasz? Policję, no kurwa siedzi. Morda w kubeły, kurwa zapierdalaj.
Już założyłem.
<laughs> Trener powiedział, że mnie wystawia. Ty nie będziesz decydować, czy ja gram, czy nie. Cały czas mówią, że nie będę grać na obronie, a ja mówię, że do obrony się najlepiej nadaje. Szeroki rozstaw bioder, mocny kin zagrany na lewą stronę. Prawą mam gorszą, bo podkręcałem piłki, robię wrzutki kurwa na wstecznym. Ale odgrywamy do środkowego rozgrywającego, to inaczej gra wygląda. Moim zdaniem 4-4-2 powinniśmy zawsze grać.
To...
A się nie wpierdalaj, bo trenerem nie jesteś, kurwa, nie będziesz mi ustawiał, kurwa, gdzie ja mam grać, czy nie.
Słuchaj, gdy rozwalisz tą nogę, to mogą ci tą nogę nawet odciąć.
Nie pierdol, ale jaja. Ała, dobrze te leki działają jeszcze.
No, bo dostałeś dużą dawkę przeciwbólowych.
No dobrze, dobrze. Tak czy jak bardzo dziękuję za pomoc.
Dobra, tutaj pielęgniarki pomogą ci się ubrać i dadzą ci kulę.
Dobra, elegancko.
Fajny.
Aha, anonim, masz taką ksywkę, ja myślę, że to w ogóle anonim, że... Dobra, nieważne. A, bo dawno nie streamowałem.
Dobra, no i możesz powoli wstawać. Jakiś jeszcze dokumencik?
I tu mamy ręczku. Jasne, proszę bardzo. Proszę bardzo. Prawo jazdy MCB, jeszcze na łódki, kurwa, niedługo będę robić.
No i pięknie.
Ech, będzie za to jakaś grubsza faktura?
A co, ubezpieczenia nie masz?
Nie, pytam, czy będzie jakaś grubsza faktura za to. Bo ubezpieczenie mam, no, tam roczne, niewidoczne. <laughs> Z tym gipsem, a jak się kurwa dobrze zepniesz nogę do góry, opa! I kurwa double salto! Kurwa, siedzi nawet lekko nogę już sztywnia. Sprawdź to, bracie, kurwa, na klimacie, twój stary na ceracie ma chyba herbatę. Rozlaną. Uch, dobra. Już myślałem, że nie będę mógł dzisiaj tagować na mieście, ale chyba dam radę. Nie no, będę uważał na siebie, szefie, spokojnie, będę uważał. Gdzie ta kula? Jak jest kula po angielsku?
Już ci przynieśli.
A, już mi przynieśli, nie umiesz odgrywać. Jak jest ta laska po angielsku? Bullet? <laughs> Hej, okłamałeś mnie. Ball? Nie, no też nie. Big ball, cane, hot chick. Kurczę, ja nie znam angielskiego, no musicie mi pomóc, dzieciaki. Może kana? Stick? Stick up.
Pamiętaj tak, będzie fakturka, no 200 będzie.
Aha. Dobrze, i rozumiem, że mam ją w bankomacie albo w banku tam zapłacić, czy ona automatycznie się...
W banku, w banku.
Okej, dobrze. Kruczes też nie ma. Lester? O, coś jest z Lesterem. Kruczes, jak coś to nie ma. K, R, U, C, R, U, Hes. Nie ma jak, bo by się pokazał. Stand staff, E old. O, dobra, mam kulę. Czy to wszystko, proszę pana?
Tak, tylko skończę pisać.
Dobra. A, dobra. Kurwa. Graffiti, graffiti, cieknie, kurwa, sok szpyty. Dobra, to se damy old, ale W, Fire 3. O, albo nie, W, sad. Nie, nie sad, tylko W, depreset. O, dziękuję pan.
Sprawę.
Big G Gangsta.
Następnym razem pan się tak nie spina.
Następnym razem pomyślę, albo spadochron, albo jakąś liną się zabezpieczę. To już nie dla mnie.
No.
To wszystko, proszę pana?
Tak, tak, wszystko.
Dziękuję, kłaniam się nisko i dziękuję za pomoc jeszcze raz.
Nie ma sprawy.
Chodzisz, jakbyś się w gacie zesrał? <laughs> To nie gacie, tylko morda twojej starej, kurwa. <laughs> <laughs> Fuck you! <laughs> Aha, bo motor zostawiłem. Dobra, muszę wyjść tędy. Telefon. Okej, luz. Miałem kłopoty. Jest ktoś? Dobra, na tym serwerze już kurwa nikt nie gra, serio. Dobra, zajebiście, że Five City startuje niedługo, wrzesień. Więc 2 tygodnie grania na tym głównie, potem sobie robię Franklina. I robię z Charlie Franklina na tym. Ja i Charlie na tym, jak to się nazywa, na Five City. Tam będzie w chuj ludzi zawsze, bo grają tam streamerzy. Ale ludzi tutaj jest. Motor zostawiony, trzeba po niego wrócić. Bungie ma tam całe grać? Zajebiście! Ale będzie kozacko, z Bungie będziemy robić zajebisty content. Dzień dobry! Zioła pani chce kupić może? Mam cały plecak zioła, kurwa, widzisz tą laskę? Ci do dupy wsadzę, to kurwa będziesz dwa razy, 2 dni tańczyć. <laughs> Kurwo jebana. Wiesz co, chyba na siwo się przefarbuję, jak mam chodzić tak o lasce. Trzymaj, trzymaj, kurwa. Co, szlugi palita?
Of making money, I'm in the business of making truth.
A, już kurwa cooldown, dobra, nie ma problemu.
But truth costs money. Oh, I hear.
Ale nie no, nie, w sensie na Five City może się fajnie grać, tylko nie RP, tylko takie action RP. Że wiesz, wchodzisz, robisz akcję, strzelasz się, uciekasz policji.
Better. I lost my shark card.
Takie mniej konsekwentne, a bardziej takie for fun. Jak najbardziej będziemy tam grać, mówiliśmy to już.
So what if the investors won't get their money back? They're making art, right?
No, bojówka RP za dużo powiedziane. Takie wiesz, takie wejście, pośmianie się.
Sure, honey.
Ja może zrobię właśnie Franklina, będę gadał na jakimś modulatorze. Ała, ty kurwo, inwalidę bijesz? Ała, jesteś rozjebana, jesteś rozjebana, tylko mi gips zdejmą za miesiąc. To cię rozjebiemy. Ała. Dzień dobry, może pani się skusi na obrusik?
It's the world we live in.
Dzięki za wsparcie, ladacznico. To się ceni. Ech.
I an age than she's been in casket.
Zjem sobie śniadanko. Raz, dwa. Wyciąga plecaka śniadanie.
Seriously? Show it. Oh, fuck.
Aha. <laughs> Okej. Dziękuję Skuni Bibułka.
Okay, new
Trzeba, tak, Lucky Burger. Burger. Raz i dwa. I mamy full jedzonka, świetnie. I mamy też cappuccino i dwa. Świetnie. <clears throat> Będę potrzebował jakiejś taksówki. Ej, co? Już nie ma policjantów? Co się dzieje na tym serwerze? Ej, co jest? Kurwa, no. Chyba rzeczywiście, tak to żartowałem sobie, że RIP, ale on może być rzeczywiście RIP.
He's got to do. I can just eat you.
Czyli zobaczę, ile ludzi na serwie gra. Ej, a, jest 73 osoby, czyli jest połowę serwera, a nie ma psiarni. Chyba może coś się zepsuło. Nie wiem, nie wiem, widzowie.
Okay?
No właśnie, jest długi weekend, wiesz, ja zapierdalałem poniedziałek, piątek, zadupcałem codziennie, kurwa. Ile trzeba było zapierdalać, to zapierdalałem i właśnie na weekend sobie przyszłem pograć, a tu nie ma z kim grać. A, bo wszyscy w długi weekend pewnie ćpają i chleją.
Have to take a
To nieźle, ambitnie w chuj. A ja tu na zakwasach siedzę, chciałbym sobie podilować. Ej, wydaje mi się, że komunikat o braku policjantów to jest coś zbugowanego. Trzymaj, wariatko. Dzięki wielkie. Tak, to jest jakiś bug. To jest chyba taki... Bo patrz, tu sobie teraz jej sprzedaję i patrz, nie możesz teraz tego jeszcze sprzedać, nie? To jest jedna komenda. A może jest jakiś zasięg policjanta, że musi być w zasięgu? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Przepraszam panią. Nie chciałem pani się dołożyć, kurwa, do mojej operacji na gips? No, bo tak wyszło, kurwa, że spadłem z nieba. <laughs> Znaczy się, kurwa, czwartego piętra i nogę rozjebałem. Trzymaj się. No nic, trzeba zrobić nowy gang.
Taki gang do grania na rano. Bo ja nie dam rady często wieczorem grać, no. Nie crazy shit, tylko kurwa crazy Logan. Co, od razu, że gówno? Dziwko? Proszę, proszę się częstować narkotykami. Ja mam cały czas się poruszać, tak? Nawet nie powiedział mi, kiedy mamy zdjąć gips. Kurwa, nie dogonię jej. Poczekaj, żeż kobieto, poczekaj! Ja pierdolę, wyścigi mi urządziła. No nie dogonię jej, nie dogonię. Chuj, trzeba zawrócić do tamtych klientów. No potrzebuję jakąś taksówkę, ale to też taksówek nie ma na serwerze. Siema! Dzień dobry.
Hi.
Dawsak QQQ. Dziękuję za 23 miesiąc subskrypcji Prime. Dzięki, koleżanko, dzięki. Ty może będę sprzedawał na litość.
I beg your pardon.
Tak. Pierwszy 1000 zarobiony. O, lagi na serwie.
My love. Stop.
W sumie spoko, bo ludzie najebali tyle kasy z zioła, że szok, no. To jest to, o czym wcześniej wspominałem właśnie, że to zioło za łatwo się sprzedaje. Teraz troszeczkę niby trudniej, ale i tak za łatwo, bo nie ma tego cooldownu. I no i ludzie wyfarmili. I z hard RP po miesiącu, no dużo osób chyba ma tą kaskę, nie? Shotguny są. A zobaczymy, zobaczymy. Może wejdzie jakaś mechanika na serwer, która będzie przepalać to bogactwo. Która zmusi graczy do wydawania kasy. No ciekawe, ciekawe.
You around?
Dzień dobry. Oj, przepraszam, śmietniczek wywróciłem. Kasyno, Włacha. Ale chyba nie ma kasyna. Jeszcze. Dawaj postać na policjancie, departamencie. No ale wiesz, sam jak będę policjantem, to też chyba jak będę jeździł, to muszę z kimś jeździć.
Love the car. Totally need that.
No trzeba też egzamin zdać.
Where are you?
Nie mówię nie, nie mówię, tak na razie. Ech, nie to nie, nie wiesz co tracisz. Na dark czacie też nikogo nie ma. Dobra, bierzemy się. No nic, sprzedam wszystko, kupię sobie jakąś furę, podtuninguję. Poczekam na policjantów i może się coś pościgam się z nimi. Podpierdalam coś dzisiaj. Dobry, trzymaj koleżanko. O kurwa, ale jaja. Co się stało? Ej, fura została. Się do niej dobiorę. Ej, ej, <laughs> jak małpeczka, jak gorylek. Otwarte, ty wszyscy wyszli, kluczyki zostawili. Co za głąby. <laughs> Haha, that's so crazy, motherfucker. Oh yeah, zobacz, to wrócił, Big G. Jadę po swój motocykl. Ała, pedała nie da się wciskać to, muszę laską wciskać pedała. Dziwnie, zostawili furę, kurwa. Dobra, jadę po mój motocykl, ciekawe, czy tam został. O ty kurwo, uwaga. Zapnę pasy. Jest mój graf, jest mój motor. Hehehe. Zaraz zobaczymy grafa. Iś, małpka, uf, apa. Gorylek chce bananka, gorylek chce bananka. Ciekawe, czy będę mógł z tym jeździć. O kurwa, tą laską komuś wyjebie, no ale muszę ją mieć, nie? Dobra, zaraz zmieniam. Motor tylko odwożę na... Nie mogę nim jeździć. Ała, nie mogę zmieniać tą nogą złamaną biegów. Czekaj, którą miałem złamaną? Lewą czy prawą? No nieważne. Jadę na parking po furę. Jebać policję. No kurwa siedzi. Ale teraz... A, chciałem zrobić jeszcze takie zdjęcie, że policja. Że właśnie zdjęcie... Oj, nie widać stąd. Stąd widać. Piękny. Dobra. O nie, klaun jakiś. Czekaj, postaram się zrobić fotę. A jak jest zbliżenie? Jak macha laską, ej. Alt scroll. No nie mogę. F3, zdjęcie. Może muszę wyłączyć animację, czekajcie. Okej, dobra, animacja przeszkadzała. Zobacz tego grafa, wariacie. A, nie da się przybliżyć. Kurwa! Usunę, bo będzie mi zapierdalać pamięć w dysku. Taki artystyczny.
Tak, będę musiał włączać tą laskę, jak będę sobie wychodził. A teraz tak, będę musiał robić tak. Lester i All. Odbierz wypłatę. 36, nice. Twórz. <clears throat> Ojej, ojej. <laughs> Jak to mam zapłacić jakąś karę policji? Wypierdalać. No ale tak mi to zdejmą, więc zapłacę już. Kurde, molek. Przecież nie, nie będę nic płacił policji, co jest? Zdejmą sami w końcu. Depozycik, 1800 wpłaty. Akceptacja, 1600 mamy, 16 tysięcy mamy. Dziękuję, do widzenia. Teraz jeszcze jedna rzecz. No, nie mogę jeździć motocyklem z rozjebaną nogą. Garaż. A, poza garażem. Dobra, czyli mam pomysł. Scholujemy Emperora i tyle. O, tu możemy zaparkować. Dzień dobry! I idziemy na holownika. Tam mamy Emperorka.
Panu co się stało, że z taką laską?
O, dzień dobry. Jaśmina?
Kurwa, mam cię, cześć.
Ja ciebie też. Masz, z dnia na dzień masz coraz większe cyce i coraz fajniejszą dupę. <laughs> Cześć. Co mi się stało, kurwa?
A, dzięki, dzięki.
Graffiti robiłem 4 na 4 piętrowcu. Noga mi się omsknęła, jak zapierdoliłem o asfalt. To dobrze, że na udo tylko upadłem i mam jakieś malutkie pęknięcie kości udowo, kurwa, trzonowej. I mam 2 tygodnie gipsu.
O, pisałeś do mnie.
Tak, pisałem. Często do ciebie wypisuję i o tobie myślę. Tęsknię za tobą, ale...
Tak, też często o tobie myślę, słuchaj.
Ale powiem ci, że porobiło się, no ta noga to wszystko mi wyhamuje mnie w biznesach, wyhamuje mnie, że tak powiem, w życiu, no. Tutaj poruszać się ciężko na motorze, nie mogę jechać, właśnie jadę odebrać samochód.
Mówi.
Może chciałabyś mnie podprowadzić tutaj pod holownika.
To czekaj, to mogę cię zabrać samochodem.
O, byłoby bardzo miło, jakbyśmy mogły mnie podrzucić, świetnie.
Mam samochód, kupiłam, słuchaj.
Coś kupiłaś? Pokaż.
Tak, poczekaj.
Pokaż.
A dzwoniłam, wiesz co, bo ostatnio Charlie do mnie dzwonił.
No? No? Co chciał?
No było ciężko, wiesz?
O!
A ja dzisiaj tutaj spałam akurat w samochodzie, wiesz?
W samochodzie spałaś, koleżanko? Przecież u mnie tyle miejsca.
Tak, no przysnęło mi się, wiesz?
Ale masz furę.
Siadaj, siadaj.
Odda się.
Bo się przeprowadziłam i ten, zaczęłam te rzeczy. Później mogę ci pokazać moją
No, z chęcią.
nowe mieszkanie.
Tylko ty masz, żebyś mi pokazała, gdzie mieszkasz. Z chęcią bym cię odwiedził. No to możemy, odbierzemy tu furę i możemy do ciebie pojechać.
Dobra.
Ale opowiadaj, co się działo z Czarnym, że tak ciężko? Ostro cię wydupcył?
No, wiesz co, zadzwonił do mnie któregoś dnia i właśnie powiedział, że potrzebuje, o kurwa, potrzebuje leków, bo nie ma ani ciebie, ani Ediego.
O kurwa. No, serwer pada.
No dobra, to idź, ja poczekam.
Jasne.
Aha.
Aj, tu się coś odjebało.
Aha.
Ale czy to z mojej winy? Czekaj. No nie wiem. Ej, małpka, małpka chce kurwa bananka. Bananki, bananek. No się zepsuli serwer, kurwa. Mi akurat widownia podskakuje. O 14 mam już prawie 2,5 koła widzów, a wy akurat spierdoliliście serwer? A, znowu Five City ze wroniarzem. Damn it! Nie masz wystarczającej pieniędzy? A kim ty kurwa jesteś, żebyś mi mówili, że mam pieniędzy? Pierdolony.
Bankomacik muszę znaleźć, słoneczko moje. Jest tu bankomacik?
Chyba nie.
To musimy do banku podjechać, słoneczko.
Ile potrzebujesz?
Jedziemy.
Ile potrzebujesz?
A 50 dolarów, ale ja za siebie płacę zawsze, nie potrzebuję tutaj łaski.
Okej, no w sumie i tak nie mam, bo mam 30, myślałam, że brakuje po prostu.
A ja mam 6,30, to byśmy... Ale to spoko, skoczę do banku, wypłacimy, będzie dobrze.
No i tak jak mówiłam, zadzwonił, powiedział, że nie ma leków, nie wie gdzie ten i tak leki.
Aha.
No to pojechałam i zapytałam się gdzie, a on mówi śmierdzi, śmierdzi. Pomyślałam, że to w tamtym miejscu, gdzie ty mnie ostatnio zabrałeś.
A pewnie się zesrał. Dobrze, dla niego najlepszym lekiem byłoby ołowiowa kulka.
No.
<laughs> Wtedy by już nie narzekał. Zaraz będę. Ej. Tyś, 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 tyś. Bank, wypłać stóweczkę, żeby nas nie okradli. Syćko wybrane, syćko wybrane.
No i ten, no i tam przyjechałam z koleżanką, bo akurat była ze mną, no a skoro to była pilna sytuacja, to wzięłam ją, zabrałam ze sobą, a ona kiedyś tam trudniła się w jakichś medycznych rzeczach i znalazłyśmy czopki w lodówce, więc chciałyśmy mu wsadzić czopka, no bo nie wiedziałyśmy, gdzie te leki są.
Okej.
No ale koniec końców znalazłyśmy jakieś leki i ten. I podjechało 30 szeryfów, wyobraź sobie, tamto miejsce,
Co?
Pokpikachu.
przysięgam. Idź, idź, zaraz wrócisz, to ci opowiem dalej.
Dobrze, dobry. Okej. No i mamy Emperorzycę. Okej, ale na tym... Dobra, muszę anulować tutaj animację, jak jadę. Ale co tutaj odjebali, nie mam pojęcia, stary. Nie wiem, o co chodzi, no. Na parking podjedziemy tutaj. Szmery bajery, kurwa. Coś się musiało wypierdolić tam. Okej. Czerstwy chleb, ale za to twardy, tak się mówi.
No i wiesz,
Opowiadaj, no i co, 30 szeryfów podjechało? Z jakiej to okazji?
tak, bo wyobraź sobie, że no my tam szukamy tych tabletek, tego wszystkiego. Przyjechał jakiś wielki szeryf, szeroki i ten, i słyszymy, jak zgłosił do tego, że potrzeba wszystkie jednostki. I przyjechało z 30 szeryfów pod ten wasz dom i wiesz, i wszyscy do nas celują. Ja to już byłam tak wystraszona, mówię, no zamkną nas, nie wiadomo za co, ale nas zamkną. No ale później się okazało, że chyba zna Charlie'ego czy co.
No ale za co was mieli zamknąć? Za wsadzanie czopka staremu dziadowi do dupy, no za to nie zamykają.
No, jak powiedział, chyba tak, bo myślał, że chyba się włamujemy, bo Charlie się nie odzywał, bo on ledwo, wiesz, żywy był bez tych leków.
A to on se może myśleć, no. A, okej, doszło nie do porozumienia, rozumiem.
Czy... Tak, no i wiesz, i słyszymy, jak ten szeryf mówi, że chyba tam są dwie prostytutki. I mówię, ty kurwa gnoju zajebany.
No, okej, ale wiesz, to lepiej, że was policja was wzięła za prostytutki i wiesz, że to jest wszystko legalne, że nie ma problemu, no.
Rewo podkreśleń to ja rajded mestramdik 1477 wieles.
No ale dobra, i co potem dalej było? Dziękuję, Rewo, za rajdzika, siemanko, witam.
No i koniec końców dogadał się z tym szeryfem, no i sobie pojechali.
Witam biseksów Rewa, siemanko biseksy.
No ale powiem szczerze, że to było dosyć ciekawe, bo kawałek później nas złapało 15 szeryfów, jak nie miałyśmy kasku do więzienia.
Dosyć co? Ale za co do więzienia was sadzić, kurwa? Że siedziałyście u starego chłopa na chacie?
Że nie mamy kasku! Że nie miałyśmy kasku na motocyklu.
Że nie macie kasku? A to pierdolił, to pierdolił, nie możecie zabrać kasku wrzucić do więzienia. Słoneczko.
No, no ale ten.
A gdzie idziemy, teraz idziemy?
No pokażę ci moje mieszkanie.
To ty tu kurwa mieszkasz?
No, przeprowadziłam się wczoraj.
Yo, co ty dziewczyno dajesz? <laughs> Chyba nie dupy, że masz taką kurwa chatę.
No, poważnie.
Damn!
Słuchaj, na szczęście nie musiałam dawać dupy, ale dostałam wypłatę.
Absolutnie, w życiu o tobie tak nie pomyślał. Moja sugar baby Jasmine.
Dostałam wypłatę.
<laughs> Ej, kurde, powiem ci, że no aż mi wstyd. Boże, to wy wszyscy coś macie? W Los Santos tylko ja nic nie mam?
To znaczy powiem ci, że to jest chyba jedyna rzecz, którą mam. A mieszkam pod 990.
993, dobrze, dobrze. 993. Jest! Zapraszamy na chatę! Wow! A co tu za wór wisi? <laughs> Piękne, no.
O.
To może mnie oprowadź.
To chodź, chodź.
Idę, idę, Big G. O kurwa, my wyjdziemy. Wow, marmurowe podłogi. Co jest? Co jest? Sama tu mieszkasz?
Tak, pokażę ci, tutaj mam jedzenie.
Okej. Przygotować coś do jedzenia. A ja tylko, kurwa, wpadłem na jebanko. Nie jestem głodny, bo jadłem przed chwilą burgera. A to mnie na kolację. Ja pierdolę, będę musiał zjeść, żeby cię wyjebać, to ja po jedzeniu od razu spać idę. Leptynę mi wypierdala po jedzeniu. I mi się spać chce. No to nie da rady. Poza tym po tłustych, kurwa, ciężko, żeby drygnął. Dobra, czekam tutaj. Ty, blizny mi się pojawiły jakieś, co jest? Kurwa, LOG to się mutuje, dobra. A ja miałem tylko podać. On przyszedł tylko podać. Ej, ale wiecie co? To musi być prawdziwa dziewczyna, ponieważ ona poszła do piekarnika wyciągnąć jedzenie. Więc nawet jeśli to byłby facet na kobiecym modulatorze, to no to nie jest możliwością, żeby facet wyciągał coś z piekarnika.
Soka ci nalałam.
Więc dzisiaj wiem, że to jest kobieta. Heh, dobrze to rozkminiłem, co? Heh. Wow! Orange juice!
E, tak.
O, słodziutkie.
Tutaj trochę też, no.
Eating space, wow! Eating space, ale ty masz schody tu, wszędzie można wejść.
Na przykład na stole tutaj można i tutaj mam taki,
Wow, masz swój pokój do grania. Dziewczyno, powiem ci, że ty masz chatę marzeń. Przecież tu pięcioosobowa rodzina mogłaby żyć, bo było dalej miejsce.
no, powiem ci, że ogólnie to była taka dosyć dziwna sytuacja, bo dostałam przelew na telefon jakiegoś nieznajomego numeru, bo kiedyś jakiś gościu mnie spotkał i powiedział, że bardzo chętnie by mi się dołożył do samochodu.
Aha. Aha.
A zamiast kupić samochód, to w sumie wynajął <laughs> mieszkanie.
Ha, tak zakręcił, że kupić samochód, wynająć mieszkanie. A, bo to wynajęte mi się, że twoje kupiłaś za gotówkę.
Wynajęte, no co ty.
A te koszulki Larsena i Palmera to miałeś od zawsze? Wisiały tu?
Tak, to po poprzednim właścicielu.
Okej. Poprzedni właściciel zaś na sporcie, no Palmer kot, Palmer kot, nie?
Ale to wiesz, to był jakiś sławny właśnie ten baseballista, który tutaj mieszkał.
A to wiesz, jak idziesz na mieszkanie, szukasz mieszkania do wynajęcia, to ten gość, kto ci te mieszkanie, ci jak oni się nazywają, agenci nieruchomości zawsze pierdolą. O, tutaj mieszkał sławny baseballista, chuja, to nikt nie mieszkał, kurwa. To nie daj kurwa wkręcić, bajery, nie?
Komputer też masz fajny. Laptopy, fajne słuchawki. Pokazuj dalej. Pięknie, pięknie. Ciekawe, kiedy wskoczysz w jakieś ciasne majteczki.
No i tak jak mówię, tutaj jest jadalnia i kuchnia, więc zapraszam na jakieś naleśniki czy coś, ja lubię pichcić.
Aha.
No i tutaj w sumie salon.
Bardzo dobrze, kobieta. Pięknie. Living room, wychillować bombę, co?
Tak, lubię sobie tu posiedzieć.
Ale widok. I masz jeszcze teleskop. Z tego miejsca możesz obserwować całe miasto, zobacz.
Tylko tak powiem ci, że tak patrzę, jakoś tak nieznajomo tutaj.
Jakoś co? Jak nieznajomo?
Co, wydaje mi się, że te okna to jakieś telewizor.
Aha, że okej, zaczynam <laughs> łapać, okej. Że masz inny widok, dobra, dobra. <laughs> Rzeczywiście, bo to jest inny widok, no.
Widzisz, takie jakiś piksel martwy jest, o.
Tak, kumam. A teleskopu do czego używasz?
W sumie to on tutaj był i wcześniej oglądałam gwiazdy, ale teraz
Ale przecież można też zaglądać ludziom do chaty, poobserwować ich troszeczkę.
dokładnie tak. Ten na dole ma taki telewizor wielki, wiesz?
Okej, nieźle. Tak masz spory. Nie, no to jest chata marzenie. Ja o takiej chacie to mogę tylko pomarzyć.
Ale wiesz co, ja to się zastanawiam, jak ja go opłacę w następnym miesiącu, raczej tygodniu, bo to płatność tygodniowa
Wiesz, no ja też nie lubię zaglądać do portfela, prędzej zajrzał mi ci do dupy, ale ile płacisz za wynajem?
1500.
Uuu, to jeszcze nie tak dużo, ale jest to sowita, sowita kurwa sumka.
Czekaj, powiem ci, ile mam na koncie.
Wow, ale masz, wow! Masz swoją garderobę, kozaczki, funfielnikiel, kowbojskie maratonki, a także kozaczki ze skóry imitujące kalosze. Jesteś naprawdę niezłą wizjonerką modową, a dodatkową smakoszką dobrego ubioru.